Czy jest potrzebny bufor, takie oto urządzenie jak tutaj mamy, do pompy ciepła, czyli no, część tutaj widzimy, część jest na zewnątrz. No to zależy. To zależy przede wszystkim od budynku. Jeśli mamy budynek nowy, gdzie dominującym rodzajem naszego przekazania ciepła jest podłogówka, czyli ogrzewanie podłogowe, wtedy podłogówka jest naturalnym buforem i nie mamy konieczności stosowania takiego bufora. Jeśli mamy instalację nową, gdzie mamy mało wody w instalacji, musimy zwiększyć zład tej wody. Dlaczego? Służy to po to, aby nasza pompa nie taktowała zbyt często. A co to jest taktowanie? Taktowanie to jest załączanie, wyłączanie pompy. I do tego służy bufor, żeby zwiększyć zład wody, czyli nagrzać większą ilość wody, żeby pompa pracowała troszkę dłużej, ale ona później dłużej będzie odpoczywała. Czyli inaczej mówiąc, taktujemy nie tak często. Nie ma załączenie, za 10 minut wyłączenie i znowuż załączenie, wyłączenie. Tylko jest załączenie, pracuje godzinę, później 2 godziny odpoczywa. I wtedy już jest wszystko jak najbardziej w porządku. I do tego służy bufor razem z pompą ciepła.